Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj witam was w grze 100 Years Life Simulator, czyli spróbujemy sobie przeżyć godziwe, prawdziwe życie w symulatorze życia właśnie. Jeśli wam się spodoba odcinek, zostawiajcie łapkę w górę, a ja przystępuję do narodzin. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Prawdopodobnie tak, jak to wygląda w prawdziwości, właściwie w prawdziwym życiu, czyli musimy po prostu wejść jako plemnik do komórki jajowej, jakby musi nastąpić zapłodnienie. Nie będę was tutaj uczyć biologii, myślę, że już jesteście po, albo jeszcze jesteście przed, ale to wszystko przed wami, jeśli chodzi o to, jak powstają dzieci. Ja w tym momencie mogę sobie wybrać moje dziecko, to znaczy zakładam, że wybieram siebie i to dziecko przypomina mnie najbardziej. Jak się nazywam? Moje imię to Louis, to znaczy, że jestem chłopcem. Może nie będę się nazywała Louis, tylko Agulis, niech już będzie podobnie, ale niech trochę będzie zbliżony do mojego niku. W takim razie wybieramy sobie Agulis i jako Agulis ruszamy przez życie. Od dzisiaj, przynajmniej na tej serii, możecie do mnie mówić Agulis. I zaczynamy nasz pierwszy rok życia. Zobaczmy, z czym się zmierzymy, jakie problemy nas czekają. No, jestem sobie takim słodkim bobaskiem. To prawdopodobnie są moi rodzice, którzy trochę przerażająco wyglądają i nie wiem, o co robią tyle hałasu.
Wow! Haha!
Co, narobiłam w pieluchę, czy co? O nie, ja muszę dokonać pierwszego mojego życiowego wyboru. Czy wolę mamę, czy wolę tatę? I teraz musimy, wiecie, nie znam ich jeszcze, jakby nie mam pojęcia, kto jest lepszy, kto jest gorszy, więc muszę wybrać mniejsze zło. Mama ma dziwne ręce i szczerze powiedziawszy, trochę średnio mi się podoba. Tata ma dziwną minę i w ogóle zobaczcie, jaką nagle zaczęli wywierać presję. No wybierz, kto jest fajniejszy, kogo wolisz, kogo kochasz bardziej. Każdy z nas jako dziecko prawdopodobnie usłyszał to pytanie. Ja, wiecie co, ponieważ nie podobają mi się te dziwne dłonie mamy, wybiorę tatę i zobaczymy, no, jak tata się mną zaopiekuje i czy się ucieszy, bo wiecie, no wybrałam tatę. Ale tato, co ty robisz? O nie, ja nie wiedziałam, że to jest taki wybór! Dlaczego tata próbuje mnie karmić? Fujka! Okazuje się, że dla mojego przetrwania nie mam wyjścia. Muszę wybrać mamę z dziwnymi dłońmi, ale przynajmniej mama, wiecie, mama jest tym, co pozwoli mi się rozwinąć dalej i właściwie żyć na ten moment. Wiecie, jako dzieci jesteśmy zależni tak naprawdę najbardziej od mamy, chociaż oczywiście nie umniejszam roli ojca w życiu dziecka, ale no mama pozwoliła mi zdobyć kolejny rok życia, także o to chodziło. Idziemy dalej, zobaczmy, jaki będzie mój kolejny problem. No i tym razem tata się na mnie obraził, już go tutaj przy mnie nie ma. Mam nadzieję, że mnie nie zostawił przez to, że nie pozwoliłam mu się nakarmić, ale mam do pokonania tor przeszkód i muszę przejść. O nie, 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 piłka mnie potrąciła. Także muszę zrobić to troszeczkę wolniej, spokojniej. Wiesz, mamo, mogłaś jak prawdziwa, normalna mama po prostu wołać mnie do siebie i pozwolić mi przejść, ale zamiast tego postanowiłaś stworzyć tor przeszkód dla swojego dwuletniego dziecka. Niech będzie, może nie zginę tym razem, może jakoś mi się uda pokonać tę przeszkodę.
I udało się, dotarłam. Teraz pora na karmienie? Najwyraźniej nie. Najwyraźniej już jestem za stara, bo uwaga, uwaga, kończę 3 latka. Uj, i zmieniłam się w trochę większego dzieciaczka. To oczywiście naturalne, dzieci szybko rosną, ale nie spodziewałam się tego już teraz. Jak widzicie, już sobie całkiem nieźle radzę z chodzeniem. Teraz jestem ciekawa zabawy. I jako że trochę miałam do czynienia z małymi dziećmi, wiem, że zabawki dorosłych są bardziej interesujące niż te dziecięce, więc może zostawimy rycerza i weźmiemy sobie wazę. Zobaczymy, jak to wpłynie na moje dalsze życie. O! Tato? Tato? Czy ja właśnie zabiłam tatę? Zastanawiam się, czy to, że w tym momencie teoretycznie tata zginął, czy to znaczy, że jakby będę miała z tym wspomnienia później, bo jakby ja to niby przeżyłam, chociaż muszę wybrać to na nowo mimo wszystko, no ale dobra. Jednak nie chcę wychowywać się bez taty, przynajmniej na tym etapie potrzebuję mojego taty, więc weźmy po prostu zwykłą zabawkę, która najwyraźniej nie jest przystosowana dla zabawy przez dzieci, bo są małe elementy. Tato, ja zaraz to zjem. Ale o co ci chodzi, tato? Co to była twoja zabawka? A ja mu urwałam główkę? <laughs> No dobrze. Czyli lepiej nie bawić się wazą, to jest niebezpieczne, ale już zabawkami taty jak najbardziej. I zdobyłam jakąś gwiazdkę, która sprawiła, że stałam się magicznie dziwnym chłopcem. I mogę w tym momencie zmienić mój wygląd, ale wiecie co? Nie widzę takiej potrzeby, jakby jeszcze nie mam kompleksów na moim punkcie, mam dopiero 5 lat, więc teraz najwyraźniej będę podejmować jakąś bardzo ważną decyzję, która wpłynie na mój dalszy rozwój. To jest interesujące, bo jak do tej pory to było liniowe. Jeśli wybrałam coś, to jakby jeśli to była niewłaściwa opcja, to po prostu musiałam jeszcze raz przejść dany poziom, a teraz to wpłynie na moje dalsze życie, więc jest to interesujące. Jestem już w szkole dla pięciolatków? To jestem w przedszkolu. To bardzo dziwne przedszkole i mamy przerwę lunchową i możemy albo zjeść samotnie, albo zaprosić dziewczynę na lunch. Znaczy jest to trochę za wcześnie na takie decyzje, wiecie, dość poważne powiedziałabym jak na pięciolatka, ale jakby pięciolatkowie są jeszcze niewinni i możemy spokojnie zaprosić ją na lunch i się po prostu pobawić razem, zjeść razem lunch.
Mimi Nanola.
Zjesz ze mną lunch?
Aha.
Nic nie odpowiedziała, ja już biję brawo, okej, dobra. W każdym razie zgodziła się, więc w sumie bardzo dobrze. I teraz idziemy w prawą stronę. Kończymy 6 lat i teraz już zaczyna się poważne życie.
Uh-uh-uh.
Chyba.
To czy to jest poważne życie sześciolatka? Czyszczenie zapuszczonego sedesu? Ja w ogóle szczerze nie mam pojęcia, kto tak zapuścił ten sedes. Na pewno tata. Ja myślę, że tata się zemścił za to, że nie chciałam się dać karmić piersią w momencie, kiedy próbował to zrobić, ale tato to było jakby coś, na co nie miałam wpływu. Przynajmniej w sumie, wiecie, jak tak gadam i wyżalam się na tatę, to jest mi trochę łatwiej sprzątać. I niby już spełniłam swoje zadanie, ale nie do końca to zrobiłam dobrze. Normalnie bym się postarała na 100%, ale jako że tata zrobił to złośliwie, to ja złośliwie zostawię mu trochę na posiedzenie, żeby nie było tak miło następnym razem, jak będzie bałaganił. A dobrze, niech tak ma, <laughs> tutaj wiwatuje moja postać. Idziemy w takim razie dalej. Mamy 7 lat i kolejny wybór przed nami. Zobaczmy, z czym się tutaj zmierzymy. Jesteśmy z tatą na rybach. Bardzo miło, bardzo fajnie. Ale tam ludzie się bawią. A z tatą może być nudno. Ale z drugiej strony już raz odrzuciłam tatę. Czy chcę odrzucić tatę jeszcze raz? Zdecydowanie tak, no bo wiecie, rówieśnicy, chcę trochę nawiązać kontaktów, to od tego zależy moje przyszłe życie, więc w sumie czemu nie, pobawmy się trochę. O proszę, niewinna zabawa. Zaraz wrócę do taty, tylko przez chwilę się z nimi pobawię. Coś nadpływa. Może wyjdźcie z wody. Może wyjdźcie z wody. To był wieloryb? Czy ja dobrze widziałam? Coś nas pożarło. O nie! Jak ja teraz wrócę do taty? I tata poczuje się wystawiony po raz drugi. Na pewno tak będzie. No ale dobra.
Nitana Tina.
Jakoś musimy sobie poradzić z tą sytuacją. Jeszcze żyjemy. Możemy zbudować tratwę.
Lorraine.
Albo możemy użyć pióra, żeby go połaskotać, żeby kichnął. Nie wiem, która opcja jest lepsza, ale spróbujmy zbudować tratwę, czemu nie? Dlaczego? Dlatego, że to wydaje się być taką ekstremalną przygodą. Skoro już idziemy w przygodę, to bawmy się na całego. Zresztą zaangażujemy wszystkich, nikt się nie będzie stresował. No dobra, mamy gotową tratwę i próbujemy się wydostać, ale w sumie moglibyśmy się wspiąć na tych deskach. Ale zamiast tego cofnęłam się i przez przypadek wybrałam ryby jednak. Chciałam wrócić do tego pióra, no ale dobra, zobaczmy. Ludzie się bawią, ja łowię ryby. Czy pożre ich teraz ta ryba? Nie pożre ich ryba? O nie, co tu się dzieje? Jakby to łowienie jest po prostu takie chyba zwyczajne i nudne, ale jestem szczęśliwa. Wróciłam do taty. Nie chciałam tego zrobić. Chciałam zobaczyć, jak będzie wyglądała ta sytuacja z tą rybą, czy przeżyjemy. No ale dobra, tak czy siak nie miało to wielkiego wyboru, jakby wpływu na Moje wychowanie, mam nadzieję. Na pewno dopiero teraz mamy rozdwojenie i przynajmniej wróciłam do taty, żeby tata nie czuł się taki samotny i jakby zobaczyłam, jaka jest ta druga opcja. No dobra, lecimy w takim razie bawić się w berka i musimy wszystkich złapać, dobra? Aha, dobra, już widzę, jak wygląda to sterowanie. Gość biega w kółko, spróbujemy go złapać trochę w inną stronę. W momencie, kiedy będzie bieg i my będziemy biec w przeciwną... O nie! Teraz będę musiała za nim biec! Dobra, jeszcze raz. Tym razem mi nie uciekniesz. I ostatnia osoba tutaj biega. Proszę bardzo, Berek wygrany. Jestem najlepsza, jestem zwycięzcą. I nie wiem, dlaczego w ogóle jakby poszłam w tę stronę, jaki to był wybór. Mogłam przegrać? Ciężko powiedzieć, ale mam już 9 lat. To całkiem nieźle. Przeżyłam dłużej niż sądziłam, że mi się uda. I chyba jest Halloween, albo jakaś taka podobna pora i muszę wyciągnąć z szuflady albo banana, albo klauna. I ponieważ banan w szufladzie to nigdy nie jest dobry pomysł, podejrzewam, że ten banan już żyje własnym życiem i jakby wiecie, gra w własny symulator życia w tej szufladzie, więc wyciągnijmy tego banana. A, to o to chodziło. Dobra, jako przebranie bananowe też wygląda to całkiem nieźle chyba, zwłaszcza, że jest dziewczyna, która się ubrała jak truskawka. Okej. Chyba nie ma tego złego. Ciekawe, czy ktoś rzuci mi jakieś cukierki. Widać, że ewidentnie się stresuję tą sytuacją, tak się bardzo dotykam po mojej twarzy. Wybierzmy albo ładny dom, albo taki dom przerażający. I ja myślę, że wybierzemy przerażający, bo jak ktoś się pokusił o to, żeby przystroić swój dom, to na pewno ma dużo cukierków, żeby rozdać je dla dzieciaków. Więc wybierzmy ten straszny dom. Okej, mamy gościa przebranego za dyniogłowego, który rzucił nam cukierki. Chyba zadanie w takim razie wykonane. I to jest najlepsze wspomnienie z mojego 99-letniego życia. Zobaczymy, jakie wspomnienia będę budować w wieku lat 10. Jestem na basenie i uczę się pływać.
A?
Najpierw tata zabrał mnie na ryby, dopiero potem stwierdził, że nauczy mnie pływać. To trochę słabo, zwłaszcza, że ta dziewczynka przepłynęła tutaj tak naprawdę w dość sprawnym tempie sama. Dobra, tato, mam 10 lat, jestem gotowy, żeby sam pływać. Płyń, płyń, płyń. Jestem gotowa. Nie panikuj, nie panikuj. No dobra, jednak nie jestem gotowa. Jednak trzeba trochę mniej patrzeć na innych i bardziej w sumie skupić się na sobie i jeszcze nie czuję się zbyt pewnie, więc może jeszcze trochę potrenuję. A godzinę później jestem w stanie płynąć i to z taką szybkością, nieźle, jak strzała. Być może zostanę pływakiem w przyszłości. Najważniejsze, że się udało. Mamy rok 11. Tato, po co mnie wołasz i co ty masz w dłoni?
To było dziwne. Mam umyć samochód, ale tata miał tylko tę końcówkę, wiecie, nie miał węża z wodą, także to było bardzo dziwne, ale dobra. O! Dobra, ta woda tutaj ma niezłą moc. Musimy wyczyścić całe auto. Tutaj postaramy się trochę bardziej, dlatego że auto wyczyszczone to auto szczęśliwe, tak się mówi, nie? Na pewno jest takie powiedzenie, jestem pewna. Mamy tu w takim razie już 1/3 zrobioną i to jest wystarczająco, ale ja bym chciałabym umyć je trochę dokładniej. A, czekajcie, bo ja prawdopodobnie muszę przejść z drugiej strony, żeby móc umyć dokładniej. Uuu, ktoś chyba tutaj nie lubi mojego taty. Ciekawe dlaczego. Czyżby próbował karmić piersią jakieś inne dzieci? Nie mam pojęcia, ale nie mi to oceniać. Dostałam zadanie, jestem dobrym synkiem, pomogę. Ostatnia strona, no chyba że to ja kiedyś pomyślałam sobie, że pomaluję ten samochód, ale nie, wydaje mi się, że ta opcja z innymi dziećmi jest bardziej prawdopodobna. W takim razie, zresztą ja nie pamiętam takich rzeczy, pamiętałabym, gdybym to zrobiła, nie? Zostało mi ostatnie 2% i jakoś nie mogę doczyścić tutaj tego auta. Okej, udało się, perfekcyjne sprzątanie zrobione. Trochę słabo, że tata trochę się mną wyręcza, ale z drugiej strony, dobra, mówiłam, że jestem pomocna, że pomagam i uwaga, idziemy dalej. Mam teraz już 12 lat. W takim razie zobaczymy, z czym się tutaj zmierzę. Okej, jestem w kościele, czyli będziemy jakieś wybory mieć religijne. Światowy pokój albo Bóg nie istnieje. Tutaj na szali mamy bardzo dużo ważnych rzeczy, dlatego że jeśli stwierdzę, że Bóg nie istnieje, to jakby na świecie nie będzie pokoju, przynajmniej według tego wyboru. Więc może wybierzmy po prostu pokój na świecie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ksiądz się cieszy, głaska mnie po głowie i słychać, że spływa na mnie łaska w tym momencie. I mam nadzieję, że to zapewni pokój na świecie. Okej, idziemy w lewą stronę do wieku lat 13, a w tym momencie zmieniamy się. Uwaga, transformacja. Okej, znowu mamy wybór koloru skóry. Raczej nie opalałam się w tym czasie, więc zostanę w mojej skórze, którą mam. Raczej nie jestem wężem, żeby zmieniać skórę, więc idziemy dalej. O, mamy naszą crush i musimy do niej dotrzeć. Okej. Po prostu biegniemy. Możemy też przewracać ludzi, w takim razie spróbujmy przewrócić tylko część z nich. Dobra, ten gościu biega jak szalony, pozwólmy mu biegać. Biegniemy, mamy misję, mamy misję, musimy dostać się do mojego crusha. O nie, teraz ja też się przewróciłam. Mam nadzieję, że ona tego nie widziała.
Tak czy siak udało mi się dotrzeć do niej. Nie wiem, jak zareagowała na to, chyba nie pamiętam, więc w sumie skoro nie pamiętam, skoro mój umysł to wymazał, to mogło nie być tak dobrze. Idziemy dalej. 14 lat. I zwyczajny dzień w szkole. Dzień jak co dzień. Przynajmniej tak to wygląda. Aż tu nagle typiarz podstawia mi nogę. I podejrzewam, że to może na mnie wpłynąć, to jak się zachowam. Bo jeśli pójdę dalej, zignoruję to, to on może, wiecie, może po prostu w przyszłości robić to dalej i prześladować, a to może być dla mnie złe. Więc tym razem się postawię i mam nadzieję, że nie wyląduje u Dyrka. O, ale go w kręgosłup walnęłam dziwnie. Dobra, o teraz wszyscy patrzą, jak go uderzam. I strzeliłam mu perfekcyjnego strzała. Prosto chyba w klatę, nie wiem, nie widziałam, w co strzeliłam, ale zostawiamy ich wszystkich. O, i mamy naszą dziewczynę. Więc plus jest taki, że udało mi się <laughs> w ten sposób, wiecie, zdobyć jej serce. Mam 15 lat i śpię. Albo wstaję. Po prostu wstaję. Okej. Mogę iść albo do szkoły, albo opuścić szkołę. Co by tu wybrać? Naprawdę jestem świadoma, że najlepszą opcją byłoby pójść do szkoły, ale jestem też ciekawa, co się wydarzy, kiedy nie pójdę do szkoły, więc tym razem ominiemy zajęcia i zobaczymy, co się wydarzy, jeśli je ominę. Poszliśmy gdzieś w plener, widzę, że nie tylko ja tutaj wagaruję. Czy moja dziewczyna tu jest? To jest tak, to jest moja dziewczyna. I ona też wagaruje, to nie wiem, czy to jest takie dobre. Ale dobra, biegniemy gdzieś w las. I co może pójść nie tak? Nic nie poszło nie tak. Jakby nie wpłynęło to zupełnie na moje życie. W sensie tam była taka pętelka i myślałam, że ta pętelka, jak ją przejdę, wiecie, jak pójdę na wagary, to nie wiem, obleję klasę, cokolwiek, ale nie, to nie wpłynęło na moje życie. Chociaż może to nie była pętelka, może to było rozdwojenie i ja po prostu wybrałam ścieżkę złego człowieka, jakiegoś recydywisty. Nie mam pojęcia, mam 16 lat, jeszcze nie jestem w stanie zastanawiać się nad tym, jak moje wybory wpływają na moje życie. W każdym razie teraz chyba jestem dalej na tych wagarach. Ktoś tu robi przysiady. Rozgrzewa się przed skokiem do wody. Okej, zostaliśmy tylko my dwoje. Co teraz będziemy robić? Możemy albo skoczyć, albo nie skoczyć. No to skaczemy?
Czas się zatrzymał. I wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Okej, woda była głęboka, mamy przygodę życia, tak się buduje wspomnienia. Chociaż pamiętajcie, trzeba być odpowiedzialnym. To jest tylko gra, to nie jest tak, że ja bym tak wybrała w prawdziwym życiu. Więc nie oceniajcie moich wyborów. Ja przechodzę transformację w prawie dorosłego człowieka. Nie zmieniam dalej mojej rasy, idziemy dalej. Mam lat 20. I tutaj było bardzo dużo odnóg. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak moje wybory będą wpływać na moje życie. Okej, mamy aplikację randkową. Musimy znaleźć sobie perfekcyjną kobietę. No dobra, tą Michelle bym odrzuciła. Michelle jest 2 lata ode mnie starsza. Alice jest ode mnie 2 lata młodsza i w sumie to lubi tańczyć najwyraźniej. Dobra, Alice, ciebie nie wybieram. Sakura to jest bardzo dziwny wybór. Boję się, że jak odrzucę wszystkich, to nie będę miała nikogo w końcu. I jestem ciekawa, o co chodzi z tą relacją z Sakurą. Tak, jestem pewna, chcę być Sakurą. Nigdy nie podejrzewałabym się o takie wybory, ale jakby ta gra po prostu mnie zaskoczyła. Musiałam sprawdzić tę opcję. Zobaczmy. Czy ludzie nie akceptują mojego wyboru życiowego? Widać, że jestem szczęśliwa z Sakurą i ona przede wszystkim jest szczęśliwa ze mną, ale nikt inny nie jest szczęśliwy. Jakby chyba doprowadzam do rozpadu świata, do chaosu.
Mhm.
I teraz mamy wybór. Czy kupić dla Sakury biżuterię, czy kupić dla Sakury banana? Podejrzewam, że Sakura bardziej by się ucieszyła z banana i jako, że ja jestem jeszcze młodą osobą, chyba nie pracuję, więc też nie mam zbyt dużego budżetu, kupmy jej banana?
Armana Guy.
Chcesz banana? Okej. To zdecydowanie chyba był dobry wybór. Zresztą na jej palca ciężko byłoby znaleźć jakiś pierścionek. Poza tym to nie jest tak, że ja chcę się z nią wiązać na całe życie, to po prostu była ciekawość. No nie wiem, inaczej tego nazwać nie mogę. Jesteśmy na wakacjach i czuję się trochę jak Tarzan w tym momencie. Tak wygląda nasze dzikie życie, nasza miłość, zgodnie z naturą. Czasami jest dobrze, czasami pada deszcz. Ona jest zakochana. Ja chyba też. O co ci chodzi? Czy chcesz kokosa? Ona sama nie wie, czego chce. Chce albo kokosa, albo rybę. Tylko ja nie wiem, czy ona może jest wegetarianką? <laughs> Ciężko mi powiedzieć. Dajmy jej kokosa. Większe wyzwanie będzie, kiedy strącimy kokosa. Ale to nie miało być w ten sposób.
Jednak mimo wszystko udało mi się jakoś dogadać z moją dziewczyną, więc w sumie zróbmy to, co mi prosiła i złowmy dla niej rybę. Okej, zdecydowanie chyba o to jej chodziło. Kokosy to nie jest coś, co warto zrzucać gorylom na głowę, więc tym samym możemy iść dalej i wygląda na to, że docieram do mojego ostatniego roku życia. To znaczy, że kończę życie w wieku 25 lat. Nie jest to zbyt efektowny widok, ale efektownym widokiem z kolei jest ten ślub w gronie zwierząt. Czy są tu chociaż moi rodzice? Chyba nie. Okej. To było bardzo dziwne. Zresztą tak samo dziwne jak mój wybór. W każdym razie umarłam w wieku 25 lat, nie uzyskałam żadnego majątku, nie miałam żadnej kariery, 15% siły i 50% szczęścia. Grunt, że byłam w połowie szczęśliwa, szklanka była do połowy pełna w tym przypadku i w ten oto sposób kończy się ten dzisiejszy czas. My możemy za to cofnąć się w czasie i przeżyć na nowo swoje lata 20. Dość interesująca opcja. Na pewno następnym razem spróbujemy sobie wybrać inną ścieżkę, czyli prawdopodobnie związać się z kimś innym, może z kimś bardziej ludzkim tym razem. Jeśli Wam się podobał odcinek, oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć kolejnych odcinków i dajcie znać, co myślicie o tej grze, czy chcecie więcej odcinków. A ja się dzisiaj z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!